Witajcie moi drodzy, witam wszystkich bardzo miło, ciepło i serdecznie w czytaniu horoskopu na wrzesień. Nie sądziłam, że to nastąpi, ale tak, robię dla Was taki horoskop. Moje kochane koziorożce, ja już się zabieram za losowanie mojej głównej talii, czyli siedemdziesiąt osiem drzwi. Będę mówić Wam w międzyczasie. Jeżeli będzie potrzeba, dopytamy y, tym tarotem mini, którego nazwy nigdy nie jestem w stanie wypowiedzieć, tak on się prezentuje. Jeżeli macie ochotę zobaczyć inne moje czytania, to zapraszam do przejrzenia innych filmów na kanale. Jeżeli to nie rezonuje, to sprawdźcie ascendenty. Jeżeli macie pytanie prywatne, to piszcie śmiało na moim Gmailu, który jest podany w opisie kanału, jak i w opisie filmu. Udzielam właśnie wiadomości prywatnych, pomagam w razie co. Słuchajcie, moje drogie koziorożce, opracowałam specjalny rozkład dla nas, dla wszystkich znaków, właśnie na potrzeby tych horoskopów. Jeżeli y, przyjmą się one fajnie, to będę robiła je co miesiąc. Jeżeli nie, no to trudno, piszcie w komentarzach, y, czy Wam się podoba i czy co ewentualnie mam zmienić. Rozkład, y, który postanowiłam się roz- pokazywać, właśnie jest wymyślony całkowicie przeze mnie, jest w miarę zwięzły i na temat. Mam nadzieję, że filmiki nie będą wychodziły dłuższe niż dwadzieścia minut, bo ja lubię się rozgadywać, a to nie o to mi tu przecież chodzi, żeby było dla Was przyjemnie, miło, żeby się wszystko zgadzało i żebyśmy nie zajmowali sobie zbyt wiele czasu, bo wiadomo, każdy z Was ma swoje życie i nie będziemy siedzieć na YouTubie godzinami. Bynajmniej ja z takiego założenia wychodzę. Dobra, bo się nagadałam. Te karty na razie sobie odłożę. Zobaczymy, czy będą nam one potrzebne. Już mi się rozsypią, super. One są tak śliskie, że masakra. Przekładam, moje drogie koziorożce. I bierzemy się za czytanie. Co mamy w energii ogólnej? Trójkę denarów. Co jest z przeszłości? Piątka kielichów. Co mamy obecnie? Szóstka mm, buław. Co przyjdzie do nas? Bardzo podobnie jak u byków. Bardzo podobnie ta karta była w tym samym miejscu. Eee, energia z zewnątrz. O matko kochana, no dobra, wezmę dwie. Energia z zewnątrz. Okej. Okay. Eee, co tu jeszcze? Wasze nastawienie.
Bardzo nieładne nastawienie, bardzo nieładne nastawienie, moi drodzy. I rada bądź ostrzeżenie od kart. Moi kochani, w jakiej jesteśmy obecnej energii? Jaka jest energia u Was? Mówię jesteśmy, bo ja również jestem koziorożcem, dlatego też będę interpretować to minimalnie pod siebie. Jesteśmy w energii długiej, żmudnej pracy. Nie, nie chodzi mi o pracy w sensie faktycznie pracy, pracy, bo to też można tak odbierać, ale na przykład pracy nad miłością, nad sobą, nad właśnie zarabianiem pieniążków, nad nie wiem, czym tam jeszcze chcecie, po prostu interpretujcie to pod siebie. Um, po prostu coś się dzieje, coś się nie dzieje, coś dążymy do tego, żeby się coś działo, dążycie do tego, żeby w końcu coś ruszyło naprzód, ale to nie rusza. To w ogóle, w ogóle nie rusza. I, i, i to tak ciągnie się i ciągnie się i ci ciągnie i tak dalej. Po prostu żmudna praca, która na razie nie ma żadnych efektów, ale one przyjdą. One przyjdą, o to się nie bójcie, bo w trójce denarów to jest po prostu spokój, powaga, równowaga i działanie, pracowanie bardzo wolne, bardzo wolne i uciążliwe. Tym bardziej, że karty pokazują, że, że coś chcecie, żeby się zadziało. No każdy by chciał, tak? Ale niestety jeszcze trzeba zaczekać. Z przyszłością mamy pokazane zranienie. Coś w przeszłości stało się takiego, gdzie pękło wam troszeczkę serce, gdzie ym, pewne rzeczy się skończyły, gdzie odeszliście od pewnych schematów. Odeszliście od partnera, od żony, od męża, yy, odeszliście z domu, zostawiliście coś, o, nie wiem, to mogło też być coś w stylu, że był to bardzo toksyczny na przykład związek, bądź jeżeli nie, nie chodzi wam w ogóle o relacje tutaj miłosne, to na przykład odeszliście z pracy, zmieniliście tą pracę yy, i po prostu coś się ewidentnie boląco dla was ciężko zakończyło, ale na moment obecny jest już to pokonane. Zostało to w przeszłości, tak? To było w przeszłości i to w tej przyszłości zostało. Teraz jesteśmy tutaj i patrzymy to, co będzie dalej. Chcielibyście, myślę, że po tym, żeby w końcu przyszło coś nowego, coś świeżego i żeby to ruszyło. No niestety, tak jak u byczków było identycznie tutaj ta karta, trzeba jeszcze zaczekać. Myślę, że pewne rzeczy trzeba jeszcze przemyśleć, do pewnych rzeczy trzeba dojrzeć, poczekać, bo tutaj była ta burza, tak? I po burzy wychodzi słońce. Czekamy na to słońce, czekacie na to słońce, ale go jeszcze nie ma. I tutaj właśnie czekamy na plony z tego. Te plony jeszcze nie nadchodzą w najbliższym czasie. Niestety we wrześniu jeszcze tego tutaj nie ma. Energia z zewnątrz.
Mhm. Jeżeli tutaj był na przykład jakiś związek, tutaj jest jedna historia po pierwsze, jeżeli był jakiś związek i była kochanka na przykład, bo nie wiem, dla, to dla kobiet, czy tam jeżeli mężczyźni, to w sumie też możecie sobie wziąć właśnie, że jakiś kochanek, wszystko zostanie wyjaśnione na korzyść yy, racji. I teraz pytanie, czy ktoś tam hachmęcił, czy to wy hachmęciliście? Pamiętajcie, że wszystko wyjdzie na jaw i wszystko potoczy się zgodnie z, z prawdą, więc jeżeli na przykład mąż was zdradzał i macie jakieś sprawy sądowe, absolutnie wszystko będzie dla was na korzyść. Nie martwcie się o to. Hmm. Może to być też taka druga historia, hmm, że ze świata przychodzi do was kobieta o ognistym temperamencie. Może to być przyjaciółka, może to być dla facetów właśnie przyszła na przykład kobieta. Lew, strzelec, baran. Powiedziałam nie po kolei, ale lew, strzelec i baran. Takie mogą to być znaki zodiaku, który, którzy, która ta osoba pomoże wam pokonać wasze lęki, wasze obawy. Pomoże wam wyjść na prostą, bądź właśnie na przykład odzyskać pieniądze, jeżeli chodzi o sprawy sądowe, na przykład właśnie wziąć rozwód. Będzie dla was wsparciem totalnym i ta kobieta mi się tutaj rysuje z zewnątrz i właśnie sprawy się wyjaśnią na korzyść prawdy. Teraz tak, jakie wy macie nastawienie do tego wszystkiego? Myślicie bardzo dużo, zamartwiacie się, to są wręcz stany depresyjne. Ja nie mam siły, nie mam ochoty, nic nie będzie po mojej myśli, nic się nie rusza, czemu tak jest? I to jest u was w myślach. Nie ma, nie ma ciągle lepiej, ciągle jestem w tym bagnie. A macie szansę tak naprawdę wyjść, bo to on siedzi w złotej klatce. Ten człowiek siedzi w złotej klatce, która jeszcze jest otwarta. I on nie wychodzi. On siedzi i dalej myśli, a ma szansę pójść naprzód, tak? Tylko zastanawiam się, dla większości osób może to być właśnie coś takiego, jak powiedziałam przed sekundą, ale dla niektórych osób, tym bardziej, że tutaj przyszłość się pokazuje dalej w tym siedzeniu, w tej klatce tak naprawdę. Um, może faktycznie pewne osoby muszą jeszcze przemyśleć i pokładać sobie życie, ale jeżeli wiecie, że już jest okej, że już naprawdę ta przeszłość jest z tyłu, to ruszajcie do przodu. Ruszajcie do przodu i nie siedźcie tutaj bezczynnie, bo to nie jest nic fajnego. Dobra, jeżeli chodzi o takie główne przesłanie, ja myślę, że to tak wygląda, ale karta rada bądź ostrzeżenie jest równowagą. I to jest po prostu nie zmieniaj nic, trzymaj tą równowagę. Jeżeli ma być to rada, to właśnie trzymaj tą równowagę. Nie wychodź właśnie na takie grunty, których nie znasz, żeby wszystko mieć pod kontrolą, to po pierwsze, ale dopytam jeszcze z drugiej talii, co tu jeszcze, co, o co tu jeszcze chodzi, tak? Bo ta równowaga to jest po prostu właśnie bycie w miejscu.
I mamy asa buław, czyli dobra, czyli idź do przodu, właśnie rusz z tej klatki, rusz z tej, nie wiem, z tego akwarium z wodą, ale ostrożnie, idź do przodu, ale właśnie tak jak mówię, po pewnym gruncie. Nie wchodź znowu na głęboką wodę od razu, nie wrzucaj się, nie, może nie angażuj się od razu na przykład w nowe związki, nie angażuj się od razu w nowe znajomości, na przykład tak bardzo. Po prostu krocz do przodu w życie, krocz, wyjdź z tego wszystkiego, ale tutaj wszędzie miej rozwagę i tak jakby nie angażuj się na sto procent pod względem na przykład poznam mężczyznę, nie wiem, wyprowadzam się od razu do niego. Miej w razie co te swoje mm, stabilne miejsce i nie leć od razu zachłannie, na szybko. Zachowaj czujność i ostrożność. Widzę to w ten sposób i mam nadzieję, że to rezonuje. Jeżeli nie, to sprawdźcie swoje ascendenty. Ja życzę wszystkim wszystkiego dobrego i życzę powodzenia dalej.